No, cześć i czołem, zrobimy sobie szybkie review patcha i zaczynajmy. To jest patch 14.20, miejmy nadzieję, że poprawi to, co Riot tam spierdoliło w poprzednim patchu. No śmiem wątpić, nie? To by było za dużo zmian, chociaż już widzę, że tutaj część przedmiotów jest ruszana. No i tak, <clears throat> to jest patch na 15-lecie Lola, więc będą jakieś tam nagrody. Teraz tak, w sumie macie 10 dni z nagrodami do odblokowania. No czyli będzie trzeba grać przez 10 dni, z tego co rozumiem. Możecie raz dziennie zagrać lub czekać do samego końca i rozegrać 10 gier z rzędu. Aha, okej. Macie czas do 28 października. A od kiedy to? Od dzisiaj? Ostatnie 15 lat było niesamowite. Chcemy uczcić was i wszystkich i sposoby, w jakie sprawiliście, że gra jest czymś znacznie więcej niż kiedykolwiek mogliśmy sobie wyobrazić. Będziemy dzisiaj dzielić historiami graczy z całego świata, które zostaną zilustrowane przez artystów ze społeczności. Będziecie mieć szansę na zdobycie kilku klasycznych skórek ze skarbca. Ze skarbca? Okej. I może jakieś legacy skiny wrócą w jakiejś formie do zdobycia za na przykład Blue Essencja za dużą ilość. I zorganizujemy 10 dni pełnych nagród. Znajdzie się też kilka innych drobiazgów. I teraz tak, to będzie 10 skinów, znaczy 10 dni i będzie skin do zdobycia do Sivir oraz zestaw jakichś tam akcesoriów z motywami. Dobra, z pierwszego dnia dostaniemy ikonę, drugiego 2,5K esencji, trzeciego kolejna ikona, jakaś tajemnicza, czyli zakładam, że losowa z gry. 1050 pomarańczowej esencji, to fajne. Rocznicowa emotka. No spoko. Dalej ubolewam nad tym, że tak mało tych emotek do tego kółka można wsadzić, więc kolejna emotka. No jakby jak ktoś już ma swoje emotki wybrane, to raczej nie zmieni. 5 esencji mitycznej, spoko. Tajemnicza emotka. 10 mitycznej esencji, czyli łącznie 15 mythic esencji dają za darmo. Fajnie, bo jak już, że tak powiem, ktoś nie wydaje w Lola, a czasami dropnie ze skrzynki, to idąc tak powolutku, powolutku może uciuła tą esencję na coś. Trwała skórka rocznicowej Sivir i to będzie ta mityczna Sivir, to będzie ta o tutaj. No fajnie. I 10 ramka i ikona tej Sivir. Okej, Teemo dostaje wizualne efekty i przez to też, że dostaje wizualne efekty, podnoszą ceny trzech skinów. Elfa Teemo, Zwiadowcę Teemo i Borsuka. Nowe animacji szkielet, nowe animacje, efekty dubbingu, dźwiękowe, dubbing i ten? Co? Aż mi się nie chce wierzyć, że nowy dubbing. Jeśli posiadacie te skórki, otrzymacie aktualizację za darmo. Jeśli jednak ich nie macie, no to musicie... Chyba jeszcze są w tańszej cenie, ale nie jestem pewny. Wydaje mi się, że dopiero wieczorem to wszystko się pojawi. Więc jeszcze chyba macie czas. Jak przed 20 to wrzucę, jak przed 20 to oglądacie.
Co więcej, aby uczestniczyć Asu Teemo daliśmy mu motyw bohatera. Jakieś pierdoły. Zmiany dotyczące sprawdzania gotowości. Tu o to chodzi, że usuwają ten system, jak odrzuci się w trakcie wyszukiwania kolejki. Ja nie wiem sobie, po co to zostało. To chyba miało zapobiegać stream snipingom, bo no, żeby ludzie nie kampili streamerów, tylko to tak powiedzmy, że średnio działa. Tak, bo i tak jak streamer nie chce być snajpiony, po prostu daje delay i tyle. No. W każdym razie no, kasują to, że jak odrzucicie, to nie dostaniecie komunikatu, że za jeszcze dwa takie razy i kara, po prostu nie kasują to i wróci to w przyszłym patchu, żeby będzie to działać jak należy. Zakładam, że te kary nie będą tak surowe. Kolejka rankingowa. W rezultacie niektóre rozstawienia graczy były zbyt surowe, więc cofamy część zmian. W tym patchu gracze mogą się spodziewać większej ilości otrzymanych LP. Czyli tak, będziemy więcej punktów otrzymywać. Riot chyba ogarnęło, że w ostatnim sezonie umożliwiliśmy graczom zbyt łatwe awansowanie na wyższe rangi. Liczba graczy z takimi samymi rangami w różnych regionach była zbyt zróżnicowana. W rezultacie postanowiliśmy sprawić, aby w tym sezonie wyższe rangi wymagały więcej wysiłku. Nie było aż takiej różnicy w liczbie graczy w poszczególnych rangach w różnych regionach. No, ale to kasują. Niektóre rozstawienia graczy były zbyt surowe, więc jakby my chyba to kasują. No i ograniczenie MMR dla duetów zostanie przywrócone, czyli chyba od Mastera nie będzie można już grać duo. Aphelios. Buff, 20 HP więcej i pasywka. <clears throat> Dodatkowe obrażenia od ataku, czyli to, co dodajemy per level. Będzie więcej dostawać. No dobra, jakby spoko, buffik taki miły. Caitlyn, no to nie chcemy Caitlyn w mecie, frustrujący heros, bierze towery. No i co? Attack speed i Q dostaje buffy. Corki. Chcemy poluzować ograniczenia nałożone na Corkiego w rozgrywkach profesjonalnych, więc obecnie bohater jest na zwolnieniu, a my postaramy się usprawnić jego koszty. Okay, usprawnić jego koszty, dlatego dają mu na Q mana koszt najwyższy, taki jak miał na piątym poziomie. Valkyria. Valkyria dostaje 150% dodatkowych obrażeń od ataku. Wcześniej tego scalingu nie było, więc będzie bić naprawdę dużo. Valkyria to jest ta ziemia paląca, co on skacze, daszuje się i pali ziemię. No i E, czyli ten karabinek dostaje nerfa. Wróć, buffa na manę, koszt many. O kurwa. No jakiś kurwa Corki pod bombę. Silne to się może wydawać. Munda. Zmniejszone dodatkowe obrażenia od ataku. No E będzie bić mniej. Gorzej się będzie.
Skalować po prostu. No, nie będzie już miało takiego HP scalingu. I tyle na końcu w sumie. No bo na początku to ta sama statystyka, ta sama wartość. Jhin. Przyrost obrażeń od ataku znerfiony. Malutko, ale jakoś. I RK Kurtyna dostaje no, skromny też nerf. Na ostatnim poziomie ten nerf boli. Okej. Lee Sin. Podstawowe obrażenia od ataku 3 mniej. 3 więcej. Mordekaiser. Zmniejszone obrażenia przeciwko pojedynczym celom. Bo jak Q Mordekaisera walnie pojedynczy cel, to zadaje więcej. I to jest zmniejszone. Na każdym poziomie. Okej, to spoko. Co by w Realmie nie był taki silny. To fajne, fajne. Anili nie będzie już teraz miało cast time'u, tylko będzie natychmiastowo. Pantheon. W dostaje jakiegoś tam delikatnego buffa. O 1% w górę obrażenia od max health'a celu zwiększone. Jakiś taki delikatny buffik. Niewiele to chyba zmieni. Poppy. Umiejętność bierna. Ok, Poppy dostaje nerfa. No i w sumie spoko. I tak, ta tarcza będzie miała dłuższy cooldown teraz. Wcześniej było 13, 10, 7, teraz będzie 16, 12, 8. Czyli na ostatnim poziomie prawie, prawie bez różnicy. No i limit obrażeń zadawanych potworom, czyli w lesie też. A nie, zwiększony. O, czyli do lasu. Okej. Bardziej na flex picka jeszcze. Bohaterska szarża. Obrażenia zmniejszone. Okej, jakby. No, dziwne, bo jakby tak w sumie postać głównie widziana na Worldsach zawsze, bo jako jakiś counterpick w coś, więc szczerze mówiąc i tak raczej na normalnych grach będziemy jej widywać mało. Chyba że jakieś dodatkowe buffy w damage pójdą, ale to raczej nie, gdzie po prostu będzie naciskać na ciebie EQR i cię będzie zabijać, no ale miejmy nadzieję, że do takich czasów nie wrócimy. Kuriven, zwiększone obrażenia. Okay, zaktualizowane polecane runy, to tam whatever, ale obrażenia. I teraz tak. Wcześniej było to całkowite obrażenia od ataku i był scaling od 50% do 70%, a teraz będzie dodatkowych od 65 do 85%. Czyli early game nerfią finalnie. Zwiększymy obrażenia Q, oznacza to, że większy skok mocy na dziewiątym poziomie. Na dziewiątym poziomie teoretycznie mniej więcej powinno już być ok. Okej. No dobra. Fajne. Chyba.
Jeżeli chodzi o później. Jeżeli chodzi o early game, to wydaje mi się, że i tak Riven będzie silna, więc wydaje mi się, że Q nie jest jej core damage'em w early game, tylko pasywka, więc Q po prostu prokuje tą pasywkę, więc fajnie. Ale nie wiem, to już niech main Riven się wypowiedzą. W współczynnik mocy umiejętności RE. Okej, nerfy na AP Shyvanę. Prędkość ruchu 12% za każde 100 AP, 10% za każde 100 AP. Nerf. Postać smoka. Od 40 do 100 było od 60 do 120. Obrażenia tego palenia na smoku. Ok. I sam smoczy skok 30% scalingu mniej. Kurde, AP Shyvana była silna. Okej. Zmniejszony przyrost pancerza u Singeda, Singed nerfy, wiadomo, Broken Heroes. I teraz tak, Skarnera wywalają. Chcą mu ograniczyć budowanie HP w LoLu, z tego co wiem, bo teraz się go składa pod full HP na Wardsach i on bije. I ogólnie Skarner jest silny pod budowanie HP. No to nerfimy HP. I obrażenia od HP zmniejszone. Ok, Tristana. Chyba Riot, że tak powiem, za mocno zaorało tą Tristanę. No i zwiększają zasięg bomby, czyli będziemy mogli 25, no będziemy mogli z zasięgu no, dużej ilości AD carry w grze, tak, bo przykładowo jakaś Vayne, tak, strzelić sobie 550 jednostek E na nią i tyle. Normalnie będziemy mogli dać tą bombę, nie będziemy musieli wchodzić bliżej wręcz. To spoko. I R-eczka, czyli tak samo 50, 550 zamiast 525, to jakby spoko, nie? Bo nie będzie trzeba podchodzić bliżej, żeby no, żeby patnąć, tak? No Jhin też ma 550, a no wiadomo, jak jest grany dosyć często. No. Tryndamere. Zwiększony współczynnik prędkości ataku, zwiększony przyrost pancerza. Okay. Tego buffa nikt nie chciał, po prostu postać wymaga reworka, a nie buffowania, bo to jest strasznie duża, problematyczna postać. Ona potrafi być toksyczna nie raz w League of Legends, więc no. O Boże. Kurwa, sorry. <laughs> To się wytnie. Nie no. Udyr od jakiegoś czasu jest całkiem silny i jednym z najpopularniejszych bohaterów w League of Legends. Osłabiamy go w roli dżunglera. I tak. Jest całkiem silny, jednym z najpopularniejszych bohaterów. No właśnie. Kurwa, od jakiegoś czasu. To jest od początku tego sezonu. Kurwa. Dobra, to tak. Q będzie mieć Potwory mniejszy damage. Wow. Będzie dawać mniej prędkości ruchu, czyli ten byczy pęd. No i RK mniej w potwory. No jakby takie whatever. To trochę w clear, a nie w obrażenie. On jest strasznie wkurwiający ogólnie jako postać. Nie tylko przy clear, że clearuje szybko las, chociaż to też. Więc takie dziwne. No dobra. Veigar. Nerfy w scalingi na W. Jakby okej. Veigar jest, że tak powiem, silniejszy przez to, że złoto zostało osłabione, a jego pasywka, no wiadomo, no nie została ruszona, to więc no tutaj po prostu nerfią Veigara. Okay. Sennę w sumie też mogliby na przykład, takie ogólnie postacie zbierające jakieś staczki, bo mogą wydawać się zbyt silne. Yasuo, buff na Q, obrażenia trafienia krytycznego 90%, czyli tyle, ile atak podstawowy, no właśnie tutaj nawet wpisali. I RK, więcej dodatkowego pancerza przy trafieniu krytycznym. Gorszą kwestią jest tutaj buff na Yona, bo tak jak Yasuo, no okej, Yasuo mógł, może tam dostać buffa, nie? Nie wiem, czy buffy na Q, wolałbym buffy na to, jakby, bo buffy Q nigdy nie są dobrym pomysłem na kompensację czegokolwiek, szczególnie że Q samo w sobie ma base damage, więc i tak biłeś tym więcej. No, buffy na Yona. Jakby z jakiej kurwa racji? Tylko dlatego, że Yasuo dostaje buffa i on dostaje buffa. Tak to wygląda. I on jest zbyt silny. I on jest zbyt silny i to widać teraz po Worldsach i wcale to, że tak powiem, ruszanie tych itemów nie zmieniło niczego. Dalej jest zbyt silny, więc miejmy nadzieję, że ktoś tam to zauważy. I przedmioty dla AD carry. Złodziej esencji składać się będzie teraz nie z KW miecza, tylko z kilofa, więc bardzo fajnie. Nie będziemy musieli mieć 1300 na pierwszym beku. Super. Tańszy koszt, 5 AD mniej i 5 ability haste'u mniej. Ten item naprawdę wydaje się być teraz no, taki Lucian, taka, nie wiem, Xayah, Sivir. Cieszą się. Ucieszą się, to na pewno. Kolektor. 2950, czyli znowu buff. Ale zabierają mu 10 AD, czyli coś za coś. No i ja mimo wszystko uważam, że fajnie, szczególnie, że są postacie typu Samira, na której ostatnio trochę nią, że tak powiem, pogrywam. I mam wrażenie, że Samira nie miała co budować. Bo Samira nie chce itemów z attack speedem, Więc co? Składasz Shield Bow, Infinity Edge, Yun Tal? Yun Tal na RC się nie prokuje, to sprawdzałem. Nie masz co budować. Essence Reavera zbudujesz? Nie ma za bardzo przedmiotów na kryta dla Samiry, no i to jest taki o właśnie przedmiot, żeby Samira miała co budować, no. Bo tak naprawdę no ciężko wbić 100% kryta Samirą, jak chcesz. W sensie, no nie wiadomo, nie musisz zawsze wbijać, ale no trzeba było kombinować, jak wbić 100% kryta. I tak finalnie musiałeś składać tego kolektora, no tylko na pierwszy item ci się to chyba nijak nie opłaca, bo już lepiej do IE dopłacić. Więc buf, spoko, Samira ma co grać. Niektóre postacie pewnie wrócą do składania tego kolektora. Fajnie, fajnie chyba, że jest w takim razie, no bo za mało przedmiotów jest na AD carry, które w tym momencie dają AD i kryt. Kosa Statika. Nerf. Czyli w tym momencie trzeba już graczy Kajsy, graczy jakiejś Zeri, co tam jeszcze gra Statika, nawet może Jhina. No, ja bym już się przestawiał powoli na inny przedmiot, bo wydaje mi się, że to nie jest koniec zmian, że jeszcze w przyszłym patchu coś ruszą tego Statika, więc ja już bym się po prostu przestawiał na inny item. Yun Tal tańszy, 5 AD mu zabierają i 10 obrażeń na tej jego pasywce, która już i tak została w sumie znerfiona, jeżeli chodzi o to, że wystarczyło mieć 200 AD tak naprawdę, żeby przebić to 70 obrażeń. No to teraz będzie 60 punktów. Najgorsze wadą tego przedmiotu jest to, że potrzebujesz kryta, żeby on działał. Przy Navori nie potrzebujesz kryta, możesz zbudować, no tak jak na Volibearze budują, tak? Roa, Ra Navori, tak? I nie potrzebują, żeby skracać CTW. Nie potrzeba jest krytów. Tutaj no jest potrzebny kryt, żeby to sprokować. Nie prokuje się to na trafieniu krytycznym, tylko jako on-hit, no bo RK Samiry, która krytuje, nie prokuje tego, więc to jest jako on-hit item. To jest w ogóle absurdem jakimś, no i niestety, niestety słabo. W sumie jak Ezreal z Q działa? Czy Ezreal to prokuje na Q? Bo to jest on-hit. No nie, bo chyba Q nie może krytnąć, ale RK Samiry może krytnąć, tylko nie prokuje on-hitów. Czyli co, musisz mieć i on-hity, jak chcesz zbudować to na jakąś postać, to najlepiej jakby miała i on-hity na jakimś spelu i kryta, żeby i tym krytowała, i on-hitowała. Gówno item, wydaje mi się, do wyjebania, do zreworkowania całkowicie. Nikt tego nie będzie grać po tych zmianach raczej, chyba że jako stat check, bo jest tani i daje 60 AD. No i nie każdy może chcieć grać Essence Reavera, więc po prostu overall zbudujesz sobie to i czasem może się sprokuje ta pasywka, ale ogólnie gówno, totalne. Jakby jak ma wypalić ten item, to tylko jako stat check, a właśnie w sumie to robią, bo robią go tańszego i zabierają mu 5 AD. Whatever.
Nerfy na popioły przeznaczenia i Liandrego do lasu. I teraz tak, to jest dziwne, bo tyle trzeba było czekać. W końcu jakieś nerfy w czyszczenie lasu przez AP dżunglerów. Miejmy nadzieję, że na tym się nie skończy, bo ja bym ogólnie jeszcze chyba bardziej utemperował tego Liandrego w lesie. No po prostu daje niezdrową przewagę, tak, bo taka Nidalee albo składa Liandrego i szybko czyści las właśnie, albo budujesz na Nidalee czy na Elise normalne przedmioty i omijasz to, tak, omijasz ten item i wolniej czyścisz las. Daje to niesprawiedliwą przewagę, nie każdy leśnik chce grać Liandrego, nie każdy może. Evelynn nie może. No i jakby nerf. Bardzo fajnie, mam nadzieję, że to pomoże. Jak nie, to mam nadzieję, że to ruszą. Luden. Nerfią w Ludenie damage single target. Czyli tak, obrażenia ognia, czyli pierwszy ten strzał będzie mocniejszy, nawet będzie miał mocniejszy scaling, ale każdy kolejny strzał, bo tam leci chyba 6 pocisków, będzie zadawać mniej w ten sam cel. Tak? Nie, nie w ten sam cel, po prostu 50% obrażeń początkowych, 20% obrażeń początkowych. Tak? A nie, jest. Maksymalne obrażenia przeciwko pojedynczym celom. No, jest. No. Więc w ten sam cel będzie maksymalny damage to będzie 150 punktów plus 10% ten 10% AP. No, czyli nerfią, czyli overall właśnie to jest nerf single target damage. Bo tu będzie 20% obrażeń początkowych, czyli to mocny nerf w bursta, żebyś nie burstował z Ludenem za bardzo. Storm Surge dostaje nerfa, no i teraz pytanie. Ponerfią mu 25 bazówek i 10% scalingu zamiast 15. No i jeszcze AP mu zabierają. Czy ten item będzie dead? Wydaje mi się, że nie, bo i tak próg odpalenia tego przedmiotu jest dalej bardzo niski. Okazuje się, że jest lepszy od płomienia cienia. No bo daje golda. Bo daje golda. On nie powinien dawać golda, gdyby nie dawał golda, tylko coś innego. Nie wiem, przywracał HP, jak dobijesz. Może nie jak HP. Manę mógłby dawać. Manę czasami się przyda, HP byłoby zbyt OP, gdyby przywracał, ale gdybym manę na przykład przywracał, w takim właśnie zabójstwie, gdzie po prostu sprokujesz go i nic się nie wydarzy, to nagle po prostu, że przywraca ci tam ileś max many, spoko. To mogłoby być spoko. Torney, 5 pancerza mniej, obrażenia od kolców zwiększone, ale gorszy scaling z pancerzem o 5%, więc kolczuga chyba nie chcą, żeby się raszowało ten item. No i tyle.
Phase Rush. Okej. Bohaterowie walczący w zwarciu dostają bez zmian. Bohaterowie walczący z dystansu dostają buffa na early game i nerfa na late. Czyli będą się mocniej przyspieszać early game'owo, ale late game'owo będzie to 2,5% mniej. Okej, whatever. W sensie fajny na early game, ale ten late game to tak trochę whatever. Mi się wydaje. Uścisk nieumarłego. Aktualnych praktyk rozdzielających bohaterów walczących dystans w praktyce nie powinno być to zauważalne. No właśnie ta zmiana wydaje się być niezauważalna. Okay. Uścisk nieumarłego dostaje nerfa. Leczenie uścisku to było 3 punkty plus 1 i 2 max health'a. A teraz to będzie 1 i 3 max health'a i to twoje leczenie z uścisku będzie się dopiero kiedy masz 3000 wyrównywać. Czyli będziesz się leczyć tym runą, gdy będziesz mieć dopiero 3000 HP, tyle ile leczyłeś się do tej pory. Czyli Smolder, co tam jeszcze? Ahri, jakieś inne kurwa, które widują out. Maksymalne zdrowie za każdy ładunek. Było 7 w zwarciu, teraz będzie 5. Było 4, wręcz będzie 3. Czyli mniej HP se stakujesz. Płaszcz Nimbu. Zapewniał prędkość ruchu, miała być neutralna pod względem mocy. Okazało się, że za bardzo osłabiliśmy tę runę. Zanikająca prędkość ruchu to było od 12 do 35, teraz będzie od 14 do 40. Ok, Aram, jakieś whatever, wzmocnienia aramowe. Clash Mistrzostw. 14 zacznie się tworzenie drużyn i 19-20 to będzie Clash. To będzie formuła 16-drużynowej drabinki zamiast standardowej o 8, czyli będzie większy ten Clash. No i rotacja mitycznego sklepu. Soraka, Talon, Sett, Akali, Jayce wypierdalają. MFK, Riven, Shaco, Teemo, Lee Sin, Jinx wracają do sklepu za esencję, więc, że tak powiem, też ta esencja, którą za darmo da Riot, może komuś pomoże dociułać do czegoś. Miejmy nadzieję, że się do czegoś przyda. No i co? I skiny. I tak. Gragas, Neeko, Cosplayer i Trundle. O, tu jest właśnie. O, to jest ten Yasuo z tych kapsuł drogich po 750, który może ci dropnąć. Jak nie dropnie, to po 50 chyba dropnie. <laughs> Coś takiego. To jest Nightbringer Yasuo wersja odświeżona. Ta Sivir, którą za darmo rozdają. Gragas, KDA, Cosplayer Neeko i Trundle fan sportu. No i co? To tyle. Dzięki, że wysłuchaliście do końca. Widzimy się w kolejnych przeglądach albo na kolejnych materiałach. Pa, pa.